Witajcie rodacy, w naszym dzisiejszym spotkaniu wracamy do tematu pana Jareckiego. Posłuchamy, jaka relacja łączyła pana Jareckiego z pewnym eksploratorem z kanału RieseOlbrzym. Link do materiału źródłowego znajdziecie Państwo w opisie pod filmem.
I w momencie, kiedy zacząłem się już z nim później włóczyć, no to już można powiedzieć, że to było takie, brakuje mi słowa, nauczyciel i mistrz. Ja chłonąłem po prostu od niego wiedzę.
Nauczyciel i mistrz. Jak to pięknie brzmi. Ale posłuchajmy dalej.
Wracając do Jareckiego, poznałem go w latach 80., był naszym takim wsiowym głupkiem. Z jednej strony głupkiem, z drugiej strony takim straszydłem. My jako dzieci byliśmy nim straszeni.
Dowiadujemy się z tej wypowiedzi, że nauczyciel i mistrz odkrywcy Riese był wsiowym głupkiem i straszydłem. Pomyślmy, czego mógł nauczyć taki wsiowy głupek naszego badacza i czy obecna działalność wspomnianego może opierać się na wiedzy i umiejętnościach przekazanych przez straszydło? Pozostawiamy Państwa z tym pytaniem. Każdy z Was musi sobie sam odpowiedzieć na to pytanie w cichości swojego serca. Korzystając z okazji apelujemy do Państwa, którzy będziecie mieli ochotę udzielić komentarza pod filmem, o odnoszenie się do suchych faktów oraz do powstrzymania się od osobistych wycieczek i wulgaryzmów. To jest miejsce do wymiany poglądów, ale w oparciu o fakty i dowody. Szanujmy się nawzajem, jesteśmy wszakże jedną wielką polską rodziną. Z Bogiem.